Valorant na konsoli to temat, który wywołał ogromne emocje.
Niesamowite! Flash Radiant, Nem zgarnia raczkę, już ma cztery fragi. Próbuję tylko nie, Nem jest po prostu bogiem tego turnieju, proszę państwa. Nem z pięcioma fragami, sześcioma fragami. On nie da się wyeliminować z tego turnieju. To jest jego turniej, on chce się spotkać z Keletrixem w, tu- w finale i mu nakopać do dupy.
A ja ci w tym materiale, mój drogi widzu, podam sześć przykładów, dlaczego moim zdaniem Valorant na konsolę jest lepszy niż na peceta. Zapraszam!
ほらすべてが幻。舐めたきゃ舐めとけ。
A dedykuję ten materiał spoconej Joli. Pozdro, Wojtuś! Kiedy Riot ogłosił, że Valorant trafi na konsolę, część graczy nie mogła w to uwierzyć. Valorant od zawsze kojarzył się z precyzją myszki i klawiatury, czystym pecetowym doświadczeniem. Ale dziś, po wielu godzinach grania na padzie, mogę szczerze powiedzieć, Valorant na konsoli ma coś, czego brakuje wersji pecetowej. I właśnie o tym pogadamy. Społeczność od zera, świeży start. Na P C mamy graczy z tysiącami godzin, profesjonaliści, streamerzy, ludzie, którzy perfekcyjnie znają każdą linię smoke'a i każdy kąt na mapach. Dla nowego gracza to bariera nie do przejścia. Na konsoli każdy zaczyna od nowa. Tu nie ma legend z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Każdy uczy się mechanik, map, nawet samego celowania od zera i to sprawia, że gra jest świeża, bardziej wyrównana, a atmosfera przypomina pierwsze miesiące Valoranta na P C. Oj, wam powiem, piękne czasy to były. Równe szanse, koniec z przewagą sprzętu. Na P C często wygrywa nie tylko skill, ale i portfel. Monitory dwieście czterdzieści herców, myszki za kilkaset złotych, karty graficzne, które kosztują więcej niż konsola. A na konsoli wszyscy mają to samo, ten sam sprzęt, te same ustawienia, ta sama wydajność. Ostatecznie liczy się tylko to, kto ma lepszą komunikację i refleks, bo naprawdę wygrywa skill, a nie hardware. Stabilność i wygoda. Granie na P C to często wieczna walka. Sterowniki, aktualizacje, optymalizacja, spadki F P S potrafią rozwalić całą przyjemność z gry. A na konsoli włączasz, odpalasz Valoranta i grasz, zero problemów. Do tego grasz na dużym telewizorze, w wygodnej pozycji, bez kabli i biurka. To doświadczenie bardziej casualowe, ale też bardziej komfortowe. Czysta przyjemność. Riot przemyślał sterowanie na padzie. Największe obawy? Celowanie. Riot doskonale wiedział, że przeniesienie Valoranta jeden do jeden z P C na pada nie ma sensu. Dlatego dodali mechaniki wspierające graczy. Subtelny aim assist, inteligentniejsze poruszanie, wygodne sterowanie umiejętnościami. To nie jest przesadzone autocelowanie, tylko narzędzie, które sprawia, że gameplay jest płynny i satysfakcjonujący. Grasz na padzie i czujesz, że naprawdę możesz rywalizować.
Dostępność. Valorant dla każdego. Gamingowy P C jest drogi i nie każdy może sobie pozwolić na mocny komputer, ale PlayStation pięć czy Xboxa ma dzisiaj mnóstwo osób. Dzięki konsolom Valorant trafił do ogromnej bazy nowych graczy. To oznacza świeżą krew, nowe znajomości, większą społeczność i jeszcze szybszy rozwój sceny e-sportowej. Riot w końcu otworzył drzwi dla milionów graczy, którzy do tej pory mogli tylko oglądać Valoranta na streamach. Mimo że jeszcze nie mamy Valoranta konsolowego na V C T, ale kto wie, kto wie. Atmosfera, powrót magii z początków Valoranta. Pamiętacie hype, kiedy Valorant wychodził na peceta? Każdy odkrywał grę na nowo, ludzie testowali agentów, a społeczność była mega zaangażowana. Na konsoli czuję dokładnie to samo. Nie ma wcale toksycznych tryhardów, którzy wiedzą wszystko lepiej. Naprawdę. Nie ma. Zamiast tego jest klimat wspólnego uczenia się i grania dla fanu. To sprawia, że Valorant na konsoli to świeże doświadczenie, nawet jeśli grałeś setki godzin na P C. Podsumowanie. Valorant na komputer to klasyk, ale wersja konsolowa ma swoje unikalne atuty. Równe szanse, świeża społeczność, stabilność, wygoda i genialnie zaprojektowane sterowanie podpada. Dla mnie to dowód, że Valorant na konsoli nie tylko dorównuje P C, ale w wielu aspektach jest po prostu lepszy. A ty, czy wolisz myszkę i klawiaturę, czy przekonałeś się jednak do pada? Napisz mi w komentarzu, a ja lecę grać kolejnego rankeda. Hello! A i zobacz moje zeszłe filmy. I też wpadnij do nas na Discorda. Link w opisie.